Jaki jest dzisiaj dzień? Kurde, ja żyję w zupełnie nieświadomości dni. Czwartek? Środa. Środa dzisiaj. Środa, Warszawa. Bardzo wczesna poranna godzina, dwudziesta druga czterdzieści sześć. Polskie Radio Warszawa, program czwarty. Czekamy właśnie na wejście do studia. Polskie Radio Czwórka to takie śmieszne radio, gdzie, które można również słuchać i oglądać. Chociaż na iPadzie nie udało mi się tego odpalić, mimo że link jest dedykowany do iPada. No nie wiem, ale może potem dostaniemy, dostaniemy nagrania. Będziemy z obecnym tu Krzyśkiem Kowalczykiem. Tak. E, mówić o startupach, biznesie, internetach i różnych dziwnych sprawach, o których jeszcze nie do końca wiemy. Ale
Albo po prostu o tym, o co zostaniemy zapytani.
będziemy również być może o Dodę albo o Kasię Cichopek polskiego internetu. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A czy to ma związek z jakimś wywiadem w Kosmo?
<laughs> Nie, osta- ostatnio się pojawiło określenie Kasia Cichopek polskiego internetu.
A o kim?
Pozdrawiamy. A powiem ci, jak wyłączę kamerę. <laughs> A wziąłem ze sobą kamerę, bo chciałem, zawsze mnie interesowało, ja już wiem, ale nie wiem, czy wy jeszcze wiecie, co się dzieje po tym, jak się znika z wizji. A ponieważ to jest radio z kamerami, nasze rozmowy będą przerywane śmiesznymi piosenkami. No i spróbuję nagrać i zobaczymy, czy wydarzy się to, co ja bym chciał, żeby się wydarzyło.
Myśmy weszli.
Bo wiesz, są tacy, którzy mnie lubią, są tacy, którzy mnie nie lubią. <laughs> Wtedy lubią ciebie.
Dzień dobry.
Renata Żukowska, witam, przepraszam.
Krzysiek Kowalczyk.
Siemanko, cześć.
Cześć, to od razu ci daję. Musisz się z tym dzisiaj uporać.
Dobra.
E, nie wiem, chcecie sobie tu wejść do, do, do studia albo tu, jak, jak wam wygodnie. Proszę.
Będziemy musieli rapować o startu. Tak wygląda zaplecze i wchodzimy właśnie do studia i wszyscy się na mnie trochę dziwnie patrzą, <laughs> bo teraz nagrywam ja ich, a nie oni mnie. Jestem w studiu radiowym, a muszę uważać, żeby być w świetle.
Cześć, co jest?
Nie ma pudru. Ty, zaraz, jakiś coś jest nie tak. My jesteśmy w audycji na cztery ręce, jesteśmy w pustym studiu, audycja na, cz-
Dlaczego?
No, bo to...
na cztery ręce trwa tam, za szybką.
Maciek zaraz słynny, jak już się pojawi na naszej antenie.
Oszukali nas. No patrz.
Wiecie, że ja dzisiaj będę też was trochę kręcił.
O kurczę.
Zdradzimy tajemnicę, co się dzieje w przerwie na piosenki.
Poza anteną.
<laughs>
<laughs>
To wszyscy wiedzą, ale to wszyscy wiedzą, którzy słuchają radia, że zawsze jest ciekawiej poza
Zawsze, ja zawsze, ja, ja zawsze byłem ciekaw.
Najlepsze się
anteną.
Tak, tak, ja dlatego wtedy będę włączał kamerę.
dzieje wtedy.
O, nas tak widać. Boże, jak jesteśmy ładni.
Dzień dobry wieczór.
Cześć, Kasiu. Cześć.
Cześć, co, coraz coś robimy
Coś mamy ten zepsuć?
Co, co jest źle?
źle, coś czuję.
Co jest źle?
Wszystko robi się źle.
Coś jest nie tak.
Od mojej ostatniej wizyty nic się nie zmieniło. W dalszym ciągu obowiązuje czas rozmowy cztery minutki, a potem pioseneczka. Nie wybieramy pioseneczki.
Maciej Budzich, autor bloga Mediafun
Dzień dobry wieczór.
Witamy.
i Krzysztof Kowalczyk z Hard Gamma Ventures.
Dobry wieczór.
Witam.
Będziemy rozmawiać o startupach, ale również i o akcji Startup Sauna, która dwudziestego czwartego września będzie mieć no, warszawski finał, bo nie jest to wielki finał dopiero.
Warszawski finał.
No może najpierw dla tych, którzy nie wiedzą, bo mogą tacy się pojawić słuchacze lub widzowie, co to są te startupy, bo o startupach coraz więcej, coraz więcej akcji startupowych, ale tak w, w kilku słowach wyjaśnijmy.
Startupy to są wszystkie młode firmy, ale w powszechnym rozumieniu startupy to są firmy zajmujące się internetem, w szczególności konsumenckim, więc wszystkie gry, social media czy inne przedsięwzięcia internetowe to właśnie, jeżeli to są przedsięwzięcia młode, to są... No Polska to jest tylko czterdzieści milionów osób, na Facebooku cztery i pół miliona, pięć milionów, a na Facebooku mamy w ogóle siedemset pięćdziesiąt milionów ludzi. Dlaczego nie próbować osiągnąć całej dużej grupy?
No tak, po co się ograniczać? To prawda. Krzysztof Kowalczyk w naszym studiu z Hard Gamma i Maciej Budzich, autor bloga Mediafun. Jeżeli macie pytania do naszych gości, zapraszamy. Tablica na Facebooku czeka, facebook kropka com slash czwórka, ale można również, no powiedziałbym tradycyjną metodą es em es-owo siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery. Za chwilę wracamy do rozmowy.
Problem jest taki, jak po polsku powiedzieć check-in do jakiegoś miejsca, tak jak się robi na Foursquare'ze.
No jest na Facebooku melduj się.
Trochę tak jak z tłumaczeniem eventu.
Melduj się potem.
Słucham?
No.
Chociaż to brzmi, to brzmi dziwnie, ale...
Aha.
Melduj się, tak?
No na Facebooku jest melduj się.
A check out?
Znaczy było, bo oni już się wycofują chyba z check...
Wymelduj.
Nie jest jeszcze melduj się ciągle, tak, jest, jest, jest.
Tak? Hmm.
Czekam na te fajerwerki, na, na jakieś latające panienki w przerwie. Kurde, nic nie ma na razie. Słabo <laughs> przerwa. Czekaj, co jest ten? Nie, nie widzę. Poczekaj, <laughs> zrobię sobie zbliżenie, bo ja nie widzę stąd.
No starość nie radość, człowieku.
Mm, mm.
Okulary.
Nie, nie, przeczytaj mi proszę, nie widzę.
Nie zdzierżyłem muzyki, napisał jeden z czekających.
My tu, my tu już social media buzz zrobiliśmy, <laughs> ale fakt, no o Blipie zapomnieliśmy.
No ale Blip jest martwy.
No Blip niestety. Jak przyjdzie do was social media ninja i będzie wam polecał Blipa, <laughs> i...
A wy jesteście, wy jesteście na Twitterze?
To mamy być ostrożni.
Na Twitterze nie.
tak, to
Nie, no to koniecznie
Na Blipie, na
proś, proście o zwrot
musicie.
Facebooku tak.
pieniędzy <laughs> za szkolenie.
<laughs> Tak?
No właśnie, melduj brzmi głupio. Tak trochę jak kiedyś próbowano interfejs tłumaczyć.
Hmm.
Przyjął się ostatecznie interfejs, ale był taki pomysł na początku lat dziewięćdziesiątych, żeby to tłumaczyć jako międzymordzie.
O jest. I bardzo dobrze. Tak, tak. No. A, a myszka to był, klik to był jakiś dwumlask albo coś takiego, jeżeli...
Dwumlask myszą był, a joystick to był manipulator drążkowy.
Tak. No. Dobrze, że to nie przeszło, nie?
Mod Steady Feel Good przed chwilą w czwórce w Radiu z Wizją, dwadzieścia trzy minuty po godzinie dwudziestej trzeciej w naszym studiu Krzysztof Kowalczyk z Hard Gamma Ventures, a także Maciej Budzich, autor bloga Mediafun. O startupach dzisiaj rozmawiamy. Marek napisał, że coś by zrobił, ale coś z muzyką, mając swoją kolekcję. No startupów z muzyką
Bardzo dobry pomysł.
Trzeba go jeszcze troszeczkę dopracować, ale jest potencjał.
to pewnie dużo. Tak.
To, no, ostatnio widziałem bardzo fajny pomysł ze Stanów, który nie działa w Polsce. Jeżeli Marek? Jeżeli Marek e, chciałby...
Marek.
Nie wiem, czy chodzicie na, na imprezy i na imprezach, jeżeli jest komputer, to jest zawsze taka sytuacja, że jak jest komputer, z którego leci muzyka, to jest zawsze kolejka ludzi, którzy chcą koniecznie puścić swój utwór z YouTube'a, czy innego tak.
Taka szafa grająca.
Jest kolejka, przepychanka, kto puści najdłuższy utwór. I powstał taki startup, powstała aplikacja na iPhone'a, która umożliwia zalogowanie się, wspólne głosowanie i takie automatyczne ustalanie playlisty na imprezie bez przepychanki i bez kolejki do komputera. Dla mnie fajna rzecz. Ostatnio próbowaliśmy to wykorzystać na imprezie. Amerykański startup nie działał. Otwarte pole dla polskich twórców aplikacji. Ja bym korzystał.
Wolna droga dla Marka. No właśnie, jeśli chodzi o te startupy, czy nie jest tak, że jest sporo takich pomysłów, które no, służą jako zabawka przez jakiś czas, ale czy one sprawdzą się na dłużej?
Ja sam mam wrażenie, że z niektórych rzeczy korzystam testowo jako geek. To znaczy czekuję się, ale nie do końca wiem po co na Foursquare'ze. Nie dostaję za to żadnych obiecanych darmowych drinków ani promocji. Ko- ko- no właśnie, to jest, to jest też okej.
Bo powinieneś na Lokterze, a nie na Foursquare'ze.
Musicie zrobić dużo rzeczy, żeby restauratorzy, knajpy wiedzieli o, Lokte- o Lokterze. No i wtedy będę się czekował. Darmówka daje, daje radę. No ale trzymam kciuki za Loktera.
No jeszcze też trochę wypromować tę nazwę, bo o ile Foursquare rzeczywiście to jest nazwa, którą wszyscy internauci znają, o tyle jednak Lokter, ja przyznam szczerze, słyszałem dzisiaj po raz pierwszy.
No to jest, to jest inna kwestia, chociaż akurat do Krzyśka trudno mieć zarzuty, ale często um, opuszczana przez startupowców czy ludzi, którzy tworzą aplikacje, marketing i P R, który jest uważany o zło, zło i wciskanie kitu. Jednak niestety okazuje się, że jeżeli zwłaszcza robi się produkt, startup dla zwykłego konsumenta, ten P R, szum w mediach, robienie bazu, budowanie swojej marki jest rzeczą bardzo ważną.
No tak, jakoś trzeba dotrzeć do tego klienta i on musi skądś się
No tak. No.
Mniej więcej zgłoszenia niektóre są takie, że mamy pomysł na coś, co będzie na pewno drugim Facebookiem.
dowiedzieć.
Aha, aha.
No dobrze, to przyślij, przyślijcie jakiś opis.
Kropka.
A nie, to jest wielka tajemnica, to tylko N D A.
Tak.
Aha.
Ja mówię, nie, no jak wielka tajemnica, to <laughs> aż strach patrzeć.
Aż strach, aż strach ruszać. <laughs> Nie wiem, czy ta wiedza nas nie zabije.
Albo tak wielka tajemnica, że nawet nazwy nie ma, nie?
<laughs> Mamy tak genialny startup, że nie wiemy, czy, czy nasza wiedza was nie zabije.
No, no to jest duża różnica właśnie między Stanami, gdzie wszyscy po prostu, kiedy mają pomysł, to chcą jak najszybciej o nim opowiedzieć, żeby wszyscy wiedzieli, że to oni byli pierwszymi, którzy mieli ten
No tak, tak, tak.
Aha.
pomysł. A u nas wszyscy po cichu dłubią, nic nie mówią.
No bo jednak Polska to trochę taki kraj złodziejstwa i to jednak pokutuje, no.
Ale w Dolinie Krzemowej wszyscy od siebie kopiują.
Psy ogrodnika, wiesz, to jest...
Tam jakby to, że ktoś ciebie skopiuje, jest zupełnie dopuszczalne. Liczy się to, kto będzie lepszy w egzekucji.
Ale wiesz co, ja, no ja słyszałem tylko o jednym, o tym, o tym My, my, My Guide, tak?
Mhm.
MyGuide.
Tej, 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 tej.
Księżniczka startupów. A to jest, a to jest bardzo fajny przykład.
Tak, dokładnie.
To jest.
Nasz efekt naszego działania, bo po Startup Weekendzie, który żeśmy robili, to powstało, podobnie jak dwadzieścia innych startupów.
O, no to, no to pogadajmy o tym.
Pracuję razem z Olą. Uuu, pozdrawiam.
No i będzie teraz drugi, będzie drugi Startup Weekend właśnie w Warszawie w listopadzie, osiemnasty dwudziesty.
<laughs> Nie, to jest fajny, fajny temat na to, jak ważny jest właśnie P R i marketing, jak szum zrobić i Ola jest tego dobrym przykładem. Najciekawsze jest to, że pojawiała się w wielu mediach, do niej przylgnęła etykietka księżniczka startupów. Najciekawsze, że w wielu mediach się pojawiła i nikt nie, za, nie, nie wchodził, czy ten startup jest dobry, czy rokuje, czy to, tylko dziewiętnastoletnia dziewczyna robi własny biznes, jest nowym Zuckerbergiem i działa.
Mhm. No jeszcze, dobry lead, no dobry lead, dziewiętnastoletnia dziewczyna, no.
Tak, tak. I historia, nie? I, i nie wiem, czy ten startup jej wyjdzie, czy nie. Ma, zbiera doświadczenie, kontakty. Następny pomysł będzie pewnie jeszcze lepszy od, od, od tego, nie? To jest, wiesz, ważna rzecz. I kurczę, wkurza mnie, jak polskie startupy, czy tam piszą, nie, market, albo jeszcze, wiesz, taka jakaś durna szkoła marketingu, dobry produkt sam się sprzeda, nie? Tak jakby, wiesz, Steve Jobs nie miał działu marketingu, nie?
Mm.
No właśnie.
Kowalczyk z Hardgamma Ventures i Maciej Budzich są naszymi gośćmi. Za chwilę powrócimy do rozmowy.
A korzystając z okazji, ja podniosę sobie krzesło, bo znowu zjechałem.
Maciek, to powinieneś kręcić ten.
Krzysiek, Krzy, tak, tak, kręcę cały czas, łapię momenty. Krzysiek ma zjeżdżające krzesło, które, no dobrze, ale <laughs>
Ja się nie zorientowałam nawet.
Nie, ja tutaj zachowałem spokój.
to, to zazwyczaj ja, ja trafiam w hipermarkecie na najgorszą kolejkę, na najdłuższą, <laughs> na parking, na przejazd kolejowy, który jest akurat zamknięty, choć nigdy się nie zamyka, więc statystycznie powinienem ja wylosować <laughs> opadające krzesło.
Zimna krew.
A propos, a propos niemówienia.
Następnym razem.
Ktoś napisał, pewnie, tu się wygadam i kto inny zgarnie miliony.
No, <laughs> no.
Nice try. <laughs>
Trzymaj dla siebie. Niech ta, ta wiedza może nas zabić.
Hmm.
Tak, tak, to jest niestety...
Nie, bo wszystkim się wydaje, że pomysł to są miliony, a tak naprawdę no w momencie, gdy do nas na przykład przychodzi jakiś pomysł, który jest dobry, to my nawet jako polski fundusz mamy jednocześnie kilka z takich zgłoszeń. A w Stanach te dobre fundusze podejrzewam, że mają w tym momencie dwadzieścia zgłoszeń podobnych.
Jezu, jakby mi płacili za pomysły. Ja jestem taki leniwy, chciałbym brać kasę za pomysły, naprawdę.
Hmm.
Nie wiem, czy my gdzieś jesteśmy podpisani, ale ktoś napisał, że Hardgamma gdzieś napisano przez T. Więc my z angielska się piszemy przez D, a nie z niemiecka przez T. Nie wiem.
Nie jesteś, nie macie nic wspólnego z hodowlą psów rasowych.
Tak, pewnie na belce.
To ja, ja zaraz tutaj się upewnię, słuchajcie, jak to wygląda.
Przez D powinno być, jeżeli mogę poprosić.
Nie macie takiego startupa z hodowlą hartów?
Mhm.
Ja wymyśliłem ostatnio taki fajny startup, kurczę, tylko muszę znaleźć ludzi, którzy mogliby go zrobić. Portal randkowy dla wszystkich gości programu na,
No.
O.
Rozmowy w toku.
Uwielbiasz, jak cię facet chłoszcze mokrą rybą po plecach i możesz znaleźć odpowiednią parę dla siebie z jakiegoś innego programu, który facet na przykład nie ma miejsca, jak wyładować swoją agresję seksualną. Nie? I taki portal randkowy.
Słuchajcie, naocznie sprawdziłem, jest przez D. I tak było cały czas.
To dzięki. To nie wiem, zaraz zobaczymy.
Więc ktoś chyba nie dowidzi.
Moja żona.
<laughs>
Ale osoba pytająca pisze, że odpowiedzieliśmy na pytanie i że podczas rozmowy doszli do podobnych wniosków.
No, to ja tam nie wiem.
No to okej.
A teraz więcej jest tych takich startup party, prawda?
Na przykład w Reaktorze bardzo dużo się dzieje. W sobotę będzie impreza, która się nazywa Pimp My Startup.
<laughs>
I zobaczymy, jak ona, jak ona wyjdzie. W ogóle Reaktor to jest takie miejsce, gdzie pracują startupy, gdzie takie coworkingowe. Można wynająć biurko, ale wynajm- wynajmują ludzie, którzy pracują startupem. Między innymi też inwestycja, e, udziały Krzyśka, e, Filmaster. I taka jest tam bardzo fajna, kreatywna atmosfera.
trzynaście minut pozostało do północy. W naszym studiu Krzysztof Kowalczyk z Hard Gamma Ventures i Maciej Budzich, autor bloga Mediafun. Dwa fajne pytania na naszej tablicy. To odpowiedź pewnie nie będzie jednoznaczna. Paweł zapytał, czemu warto być startupowcem w Polsce?
Okay. Chociażby dlatego, że mamy jednych z najlepszych programistów w Polsce. Jeżeli popatrzymy na rezultaty konkursu Topcoder, to pierwsze trzy uniwersytety na świecie to Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Sankt Petersburg i Uniwersytet w Szanghaju. W Dolinie Krzemowej czy nawet w Londynie jest bardzo trudno o dobrych programistów, wszyscy o nich konkurują. U nas jeszcze tak źle nie jest. Dlatego łatwiej jest zacząć tutaj i też dlatego wiele amerykańskich startupów ma swoje zespoły programistyczne tutaj.
Bardzo dziękuję Wam za wizytę. Maciej Budzich, Mediafun i
Dzięki.
Dziękujemy.
Krzysztof Kowalczyk, Hard Gamma.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.
Fajnie, fajnie. To co, przed listopadem się spotkajmy albo po tym wielkim finale jeszcze raz.
No bardzo chętnie. To damy wam znać o, o, o Startup Weekendzie.
Spoko. No. Na moim, na moim mediafunowym kalendarzu są tam wszelkie startupowe imprezy.
Mentorzy i organizatorzy poszli do sauny na Warszawiankę, a potem dopiero ten konkurs.
To o to chodziło.
Wiesz. <laughs>
Finowie. Bo tak się zastanawiałem, czemu ta sauna? Bo tak sauna to mi się...
No bo, bo to Finowie, no.
Bo sauna to mi się z wypadem na Mazury kojarzy po prostu.
Dobra, no dzięki.
No i tyle. Już po.
A tutaj taka koncepcja szalona trochę z tą sauną. Cześć Maciej.
Prowadzisz.
Przejdę się, orzeźwię się.
A. A to, a to studio już znam, ale tu dzisiaj nie byliśmy. Ej, słuchajcie, zajebiste jaja. <laughs> Tu jest tostomat. Maszyna do robienia tostów. Dobra, ja pierwszy raz widzę. Ja nie chodzę po korpo, więc nie wiem, może to jest normalne w korpo. Ale przyjmuję polskie monety. Ale akurat mi brakowało i wrzuciłem <laughs> do niego pięćdziesiąt eurocentów. I ten skubaniec przeliczył mi na <laughs> polskie, polskie złote. Funkcjonuje jako, jako stacjonarny walutomat. Ten, ten kantor wymiany walut.
Proszę poczekajcie, zrobimy.
Czekaj.
O, zrobimy tutaj.
E, tost, który się nazywa e, chyba Cheese.
On ci strasznie powiększa ta kamera.
Jest.
O.
Jeżeli przez najbliższy po zjedzeniu tego, jeżeli nie zobaczycie moich statusów na Facebooku, to znaczy, że nie polecam.
O, proszę, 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 proszę.
<laughs> że, że nie polecam.
To jest tortilla.
Stia z automatu, który może, można wykorzystać jako kantor wymiany walut.